Kazania na wszystkie niedziele w roku księdza Michała Kuźniarskiego. Wybrane z kazań Franza Hunolta, jezuity, sławnego kaznodziei niemieckiego, żyjącego na przełomie XVII i XVIII stulecia. Kazanie na drugą niedzielę po Wielkanocy. Mądrość Boża w ustanowieniu różnych stanów. Wilk porywa i rozprasza owce. Ewangelia według świętego Jana, rozdział 10. W dzisiejszych czasach namnożyło się wszędzie nieproszonych opiekunów biedy ludzkiej. Ci opiekunowie biją najwięcej na tę nierówność majątkową, że jeden jest wysoko, a drugi nisko, że jeden nic nie robi, a drugi w pocie czoła musi pracować na kawałek chleba, że jeden panem, a drugi sługą. Wszyscy ci, którzy takimi mowami sieją nienawiść do wyższych klas społeczeństwa, są wilkami, a ci, którzy ich słuchają, będą owcami. Takie rozsiewane baśnie mogą się temu lub owemu podobać, ale jak się człowiek nad nimi lepiej zastanowi, to przyjdzie do tego przekonania, że są to mrzonki, które nigdy nie dadzą się przeprowadzić i że o takich rzeczach niemożliwych nawet mówić nie warto. Przeszłym razem mówiłem, że Pan Bóg sam przeznaczył każdemu człowiekowi jego stan. Dziś zaś chciałbym wykazać, że ta nierówność, zwłaszcza majątkowa, ma swoją podstawę. Tę nierówność ustanowił sam Bóg, po pierwsze dla dobra wszystkich ludzi i po drugie dla dobra każdego pojedynczego człowieka. Do tych cudownych dzieł, które Pan Bóg stworzył i z których poznajemy i podziwiamy nieskończoną mądrość i wszechmocność tego wielkiego sztukmistrza, należy także nasze ciało, które jest osobnym, małym światem, a to z powodu tej sztucznej budowy wszystkich członków, które choć są różne co do wielkości, siły i działania, jednak nawzajem sobie pomagają i uzupełniają się. Wszystko tu znajduje się w odpowiednim miejscu. Głowa jako przybytek Najwyższej Rady, w której rozum wszystko rozważa i innymi członkami rządzi, zajmuje w ciele ludzkim najwyższe miejsce. Z przodu znajdują się oczy, aby wszystko widziały, a z boków uszy, aby wszystko słyszały. Niżej po obu stronach są ręce, aby pracowały i innym członkom z pomocą spieszyły. A najniżej są nogi, których obowiązkiem jest dźwigać całe ciało i nosić je, gdzie rozum każe. W jamie ustnej są zęby, które rozdrabiają i żują pokarmy. Dalej wewnątrz ciała jest serce i żołądek, który niczym innym nie jest, jak tylko kuchnią. Każdy z tych członków ma swój osobny urząd i zajęcie. Każdy do tego ma inny skład, formę i odpowiednie miejsce. Otóż człowiecze, który ze swego stanu nie jesteś zadowolony i pytasz się, dlaczego ten najwyższy Pan, który nazywa się naszym Ojcem, w tak nierównej mierze porozdawał ludziom na ziemi stanowiska i bogactwa, odpowiedz pierwej na pytanie Teodoreta. Dlaczego Pan Bóg nie udzielił wszystkim członkom naszego ciała równego miejsca, równego kształtu i równej siły? Car non omnibus corporis nostri membris unam et andem vim rerum opifex indicaverit.
Dlaczego patrzy oko, a nie ucho? Dlaczego żują zęby, a nie nogi? Dlaczego pracują ręce, a nie głowa? Dlaczego jedne znajdują się u góry, a drugie u dołu? Dlaczego wszystkie członki nie są oczami? Wszak Bóg Wszechmocny mógł mocą jednego słowa to zrobić, aby wszystkie członki jednakowo wyglądały. Na takie zapytanie masz gotową odpowiedź. Bóg dlatego nie nadawał wszystkim członkom jednakowej wielkości i kształtu, bo po pierwsze, w tym wypadku byłoby ciało nieforemne, po drugie, bo ciało, aby mogło istnieć, potrzebuje nie tylko oczu, ale jeszcze czegoś więcej. Ciało potrzebuje słyszeć, czuć, smakować, wąchać, iść, stać, pracować, co byłoby niemożebnym, gdyby całe ciało było tylko okiem. Do tego kto by temu oku dostarczył życia, gdyby nie było żołądka? Kto by te oczy oprowadzał, aby różne rzeczy widzieć mogły, gdyby nóg nie było? Jednym słowem powiesz, że ta rozmaitość i nierówność członków konieczna jest do utrzymania ciała, aby każdy członek spieszył na pomoc drugiemu i przez tę wzajemną pomoc i zgodę mogły żyć i swoje obowiązki spełniać. Pomyśl sobie, gdyby członki ciała nie były zadowolone ze swego stanu i powołania, gdyby zaczęły szemrać i na tę nierówność obowiązków narzekać, gdyby to nogi zaczęły oskarżać się na ten wielki ciężar, który noszą, i gdyby zachciało się im być tam, gdzie głowa, gdyby to ręce strudzone pracą chciały być żołądkiem, lub gdyby nie chciały temu żołądkowi dostarczać pokarmów. Cóż by się wtedy stało z całym ciałem? Zrób taką próbę, daj tylko rozkaz rękom, aby nie pracowały i nie dostarczały pokarmów żołądkowi, a już w krótkim czasie stracą ręce i nogi wszystką siłę. Taki sam stosunek jest pomiędzy członkami ciała, taki zachodzi także pomiędzy wszystkimi ludźmi. Wszyscy ludzie razem stanowią jedno ciało, jak o tym już święty Paweł mówi. Tak wiele nas jednym ciałem jesteśmy w Chrystusie, a każdy z osobna jeden drugiego członkami, a mają dary wedle łaski, która nam jest dana. List do Rzymian, rozdział 12, werset 5. To znaczy, chociaż wiele jest chrześcijan, jednak wszyscy razem stanowimy jedno ciało, w którym głową jest sam Chrystus, a my wszyscy członkami tego wielkiego ciała. Otrzymaliśmy dalej jako członkowie jednego ciała dary, które są nierówne i różne. A dlaczego są te dary nierówne i różne? Oto dlatego, aby to ciało duchowe mogło istnieć. Jeden człowiek bez pomocy drugiego niedługo by na ziemi mógł się ostać. Jeden człowiek nigdy by wszystkim swoim potrzebom nie mógł zaradzić, a do tego ani rolnictwo, ani rzemiosła, ani wiadomości nie mogłyby się wtedy rozwijać. Wtedy stałaby wiedza jeszcze niżej, jak u dzikich narodów.
Weźmy pierwsze lepsze potrzeby i osądźmy, czy mogliby ludzie tym potrzebom zaradzić, gdyby wszyscy byli w równych warunkach. Chleb na przykład muszą mieć ludzie, aby żyli, ale jak przychodzi się do tego chleba? Oto trzeba ziemię zorać, zasiać, zabronować, potem zboże wyrząć, zwieść, wymłócić, zemleć i dopiero chleb upiec. Na oko wydaje się, że temu podoła sam gospodarz z kilkoma domownikami. Gdyby tylko ci ludzie mogli gołymi rękami rolę zaorać, zabronować. A że to jest niemożebnym, więc potrzeba kowali, kołodziei. Ci znowu nie mogliby zrobić pługa bez narzędzi i żelaza. Więc znowu potrzeba innych ludzi i to bardzo wielu, aby dostarczyli potrzebnego żelaza, które przecież nie rośnie w lesie. Potrzeba dalej jakiegoś młyna, aby zboże zemleć i pieca, aby chleb upiec. Tu znowu powtarza się ta sama historia i wychodzi na jaw cały szereg ludzi, którzy są potrzebni, aby był młyn i piec. Ile to potrzeba było wieków, aby się rolnictwo wydoskonaliło i ciągłe robi ono postępy, bo potrzeby się wzmagają, a te potrzeby są matką różnych wynalazków. Prócz chleba potrzebuje człowiek odzienia i innych rzeczy, których sam sobie nie zrobi, bo i do tego potrzeba różnych narzędzi. Weź tylko na uwagę tę igłę, a nie przeliczysz tych rąk, przez które ona przechodziła, nim z rudy żelaznej zrobiono igłę. Pomyśl sobie, jakie to koleje przechodziła ta igła, nim z fabryki zagranicznej dostała się do rąk twoich. Pomyśl sobie, jakby ona była drogą, gdyby tę robotę miał podjąć jeden człowiek. Jak długo by on musiał nad nią pracować? Aby zły człowiek nie odebrał ci życia i tego, co posiadasz, aby ludzie na ludzi nie napadali, jak to się dzieje pomiędzy dzikimi narodami. Potrzebna jest władza, aby rządziła rodziną, gminą, powiatem, krajem lub państwem. Potrzebne są urzędy i wojsko dla obrony kraju. Że w tych czasach nie ma żadnych napadów, że jesteś spokojny o swoje życie i mienie, to zawdzięczać trzeba tej władzy, która nad porządkiem czuwa i złych ludzi w karbach utrzymuje. A więc znowu potrzeba ludzi, którzy by sądzili, rządzili. Ludzie bez hamulca i bez praw podobni by byli do dzikich zwierząt, bo nawet dzikie narody dla wspólnej obrony mają swoich królów, naczelników i urzędników, bogaczy i biednych, panów i niewolników. I tam nie jest możebną równość. Owszem, u narodów dzikich i na pół dzikich są te pojęcia o władzy i o godności daleko większe, jak u narodów oświeconych. Bo u narodów oświeconych są prawa, którym wszyscy ulegać muszą, gdy przeciwnie, u narodów nieoświeconych są prawa tylko dla niższych, ale nie dla tych, którzy rozkazują. Równość pomiędzy ludźmi jest niemożliwą. Równymi wobec siebie są tylko zwierzęta należące do jednego i tego samego rodzaju.
Ludzie narzekają i szemrają na swój stan i na te trudy codziennego życia. Wysłuchajmy cierpliwie ich skargi. Powiadają oni: o, jak nierówno jest ten chleb na świecie podzielony. Dlaczego ja mam ciężką pracą na życie zarabiać, a drugi nic nie robi? Dlaczego ja jestem biedny, a drugi bogaty? Czyż to Pan Bóg nie mógł mnie tak samo obdzielić, jak i drugiemu? Dlaczego ja mam być sługą, a tamten gospodarzem, panem? Czyż to Pan Bóg nie mógł nas równymi uczynić? Powiedzcież więc wszyscy, którzy ze swego stanu nie jesteście zadowoleni, czego od Pana Boga żądacie? Chleba powiadacie i to tyle chleba, jak mają drudzy. Dobrze, wy żądacie chleba, żądacie, abyście mieli tyle, co i drudzy. Każdy z was chce być tak bogatym jak drugi. Każdy z was chce mieć te same godności, co drugi. Każdy chce być mądrym i uczonym jak inny. Jednym słowem, wszyscy pragną w jednakowym stanie i w warunkach zostawać. O Boże, gdybyś tym ludziom dał to, co oni pragną, na ten czas będą zadowoleni? O nie, oni będą wtedy czego innego pragnęli, bo taka jest natura ludzka. To, czego dzisiaj tak gorąco pragną, nie podoba się im już jutro. I gdyby Pan Bóg chciał te życzenia zaspokajać, to musiałby co godzina, co chwila ten porządek na świecie zmieniać. Przypuśćmy teraz, że Pan Bóg urządził według naszych życzeń. Wszyscy zatem ludzie utrzymaliby równy kawał ziemi i równą miarkę innych darów bożych. Wszyscy byliby wtedy równymi, ale czy długo? Co by z tej równości wynikło? O nieba! Świat cały musiałby runąć, bo komu chciałoby się pracować? Kto miałby wtedy drzewo rąbać i kamienie łupać? Kto chciałby zajmować się budowaniem domów? Kto by robił odzież? Kto byłby wtedy sługą? Kto by tobie obrabiał ten kawałek pola? Powiedziałbyś: co tam, miałbym wtedy dość pieniędzy, to bym sobie do roboty najął. Kogo byś najął? Ludzi, którzy zechcą sobie zarobić. Byłoby to dobrze, ale skąd tych ludzi weźmiesz? Wszak oni wszyscy są tobie równi, oni mają tyle, co i ty. Czyż sądzisz, że on będzie dla ciebie pracować, jeżeli on tak samo będzie bogaty jak i ty? On ci wtedy powie: co mnie obchodzą twoje pieniądze, ja mam dosyć swoich. Zresztą, gdybyś ty chciał, aby drudzy za pieniądze dla ciebie pracowali, a ty próżnował, to by znowu nie była równość stanów, a ty chcesz, aby wszyscy ludzie we wszystkim byli sobie równi. Patrzcie, jakby to pięknie ta sprawa równości wyglądała. Każdy musiałby umieć wszystkie sztuki i rzemiosła. Każdy byłby panem, ale zarazem i swoim sługą. Każdy królem, ale i woźnicą. Miałbyś pieniądze, ale mimo skarbów byłbyś uboższym niż jesteś dzisiaj, bo za te pieniądze ani kawałka chleba byś już nie kupił.
Dziś połowa ludzi jest ubogich, a wtedy wszyscy byliby ubogimi i to w wyższym stopniu niż są dzisiaj najubożsi z pomiędzy ubogich. Dalej ta równość majątkowa nawet przez miesiąc nie dałaby się utrzymać, bo pijak, marnotrawca w krótkim czasie wszystko straci, gdy przeciwnie człowiek pracowity, oszczędny swój majątek powiększy. W takich wypadkach musieliby ludzie pracowici pracować na lekkoduchów, albo poszliby za ich przykładem i świat by runął. Musicie przyznać, że takie życzenia są nierozsądne i że rozmaitość i nierówność stanów i zatrudnień nie tylko jest rzeczą dobrą, ale i konieczną, aby ludzie mogli żyć. Poznawajcie i podziwiajcie w tym mądrość i cudowną opatrzność boską, że swoje dary tak nierówno pomiędzy ludzi podzieliła i tą nierównością świat utrzymuje. Jednemu dał Pan Bóg więcej, drugiemu mniej, a trzeciemu nic. A to dlatego, aby jeden drugiemu ulegał, jeden drugiego potrzebował i w ten sposób jeden drugiego wspierał. Święty Augustyn powiada: bogaty i ubogi są to dwaj ludzie, którzy sobie są potrzebni. Dives et pauper duo sunt sibi necessaria. Gdyby nie było bogatych, to znowu bogaci nie mieliby robotników. Sługa potrzebuje gospodarza, aby go ten żywił, a gospodarz potrzebuje sługi, aby mu w pracy pomagał. A nawet najubożsi mogą być dla bogatych potrzebni. To też wszyscy powinniśmy wołać: O Boże, wszystko dobrze na tym świecie urządziłeś i byłoby na tym świecie lepiej, gdyby wszyscy swój obowiązek ku większej chwale Boga uczciwie wypełniali. Tu pomyśli sobie niejeden. Przyznaję, że ta rozmaitość i nierówność ludzi jest dla dobra ogólnego potrzebną. Ale dlaczego to właśnie ja, a nie kto inny znajduje się w tak niskim stanie? Dlaczego właśnie ja mam być tym nieszczęśliwym, którego przygniata przez całe życie ubóstwo, praca i cierpienia, kiedy wszyscy ludzie do jednej klasy stworzeń należą? Co by to Panu Bogu i ogólnemu dobru mogło zaszkodzić, gdybym swój obożuchny stan zamienił na wygodniejszy? Nie przeczę, że taka zamiana byłaby ci miłą, ale niestety tak jak ty myślisz, myślą sobie wszyscy. I gdyby ciebie Bóg zadowolił, musiałby tak samo z innymi postąpić, bo jednakowe jest prawo dla wszystkich. A wtedy przyszłoby do tej nieszczęśliwej równości, która by cały świat zgubiła. O, strzeż się, abyś przez to, że tylko dla siebie szczęścia pragniesz, nie stał się najnieszczęśliwszym pomiędzy innymi. Przez takie zachcianki żądasz właściwie, aby Bóg obalał porządek, który w świecie ustanowił. Bądź więc pewny, że Bóg tego dla twojej miłości uczynić nie może. Pytasz się, dlaczego ty, a nie kto inny jest w tym niskim stanie?
Powiem ci, jesteś w tym stanie dlatego, bo ciebie właśnie, a nie tamtego Bóg do niego przeznaczył. Tamten jest wprawdzie panem, drugi jest bogaczem, a ty ubogim. Ale nie myśl sobie, że tamci zasłużyli na nagrodę, a ty na karę. Nie, ani tamci żadnych zasług nie położyli, ani ty za karę jesteś ubogim. Tylko że tak Bóg chciał i koniec. Zostaw tamtych, niechaj będą takimi, jakimi ich Bóg mieć chce. A ty bądź tym, kim ciebie Bóg mieć pragnie i bądź z tego zadowolony, bo święty Paweł powiada: jako każdemu udzielił Bóg, tak niech postępuje. Pierwszy list do Koryntian, rozdział 7, werset 17. Aby zaś pocieszyć cię, dlaczego przy podziale darów Bożych tak mało otrzymałeś i dlaczego twój stan tak jest niski, a tak pełen trudów, to ci powiem, że ten stan, który się tobie tak nieznośnym wydaje, przeznaczył Bóg tobie dla twojego własnego dobra. Aby zrozumieć, że Bóg dla naszego dobra przeznaczył ten stan, w którym obecnie zostajemy, zwróćmy pierwej naszą uwagę na te niektóre prawdy. Pierwsza prawda. Ojcowie Kościoła twierdzą, że człowiek nie w każdym, ale tylko w pewnym stanie i w pewnych okolicznościach może być zbawionym. W innych zaś warunkach byłby potępiony. Druga prawda. Pewnym jest, że Bóg nie chce, aby mu wszyscy w jeden i ten sam sposób służyli. Owszem, Bóg jako najwyższy monarcha chce mieć na swoim dworze różnych sług i urzędników. Innej usługi wymaga Pan Bóg od zakonników i księży parafialnych, a innej od świeckiej zwierzchności. Innej usługi wymaga Pan Bóg od żonatych i zamężnych, a innej od osób wolnych. Inaczej ma służyć Panu Bogu człowiek zdrowy, a inaczej chory. Inaczej bogaty, a inaczej ubogi. Zakonnik jest niejako dworzaninem Boga, aby przez ciągłą modlitwę i rozpamiętywania był zawsze u boku Jego. Gdy przeciwnie, kapłani świeccy są raczej wojownikami, których Bóg wysyła, aby bronili Jego trzódkę na ziemi od nieprzyjaciela piekielnego i od wilków w owczej skórze, których coraz więcej na świecie. Osoby złączone małżeństwem mają Bogu służyć przez dobre prowadzenie swoich dzieci, a młodzież znowu przez życie skromne i niewinne. Bogaci mają Bogu usługiwać przez uczynki miłosierdzia, a ubodzy przez oddanie się woli Bożej, przez ufność w cudowną opatrzność. Trzecia prawda. Pewnym jest, że Bóg nie jedną drogą prowadzi ludzi do szczęśliwości niebieskiej. Dróg tych jest tyle, ile jest stanów i obowiązków. I dlatego Bóg jednego prowadzi tą, a drugiego inną drogą. Przy tym pamiętajmy na to, że nasze zbawienie nie zawisło od większej świętości i godności tego lub owego stanu, czyli w tym stanie zgadzamy się z wolą Bożą.
Czwarta prawda. I to jest pewnym, że Bóg, przed którym jest wszystko odkryte, już na początku wieku widział i wiedział, co by spotkało każdego człowieka na każdym miejscu, w każdym czasie i we wszystkich okolicznościach, gdyby go był w innym stanie umieścił. Prorok Dawid mówi: Panie, doświadczyłeś mnie i poznałeś mnie i wyrozumiałeś myśli moje i wyśledziłeś ścieżkę moją. Psalm 138. Tak jest. Pan Bóg widział, jakim by ty był, gdybyś był królem, gdybyś był rolnikiem, gdybyś był bogatym lub biednym, gdybyś był kupcem lub rzemieślnikiem. I jakim by ty był w stanie małżeńskim, a jakim w stanie wolnym. Jednym słowem, Bóg widział wszystkie drogi twoje, którymi mógł cię prowadzić. Pan Bóg, widząc to, widział te stany i obowiązki, w których ty, człowiecze, mogłeś być zbawionym albo potępionym. Pan Bóg widział te stosunki i zajęcia, które dla twojego zbawienia będą najdogodniejsze i najpożyteczniejsze, i do tego, co widział, stosował swoje wyroki. Słysząc to, cóż mam myśleć i mówić? Nic innego, tylko wołam z prorokiem. Nie masz mowy w języku moim. Dziwną się stała znajomość twoja ze strony mnie. Psalm 138, werset 4. Stoję oniemiały i podziwiam Twoją mądrość, o Boże. Przy tym trzeba nam pamiętać, że jeżeli ten Bóg o ptaku w powietrzu i o najmniejszym robaczku na ziemi pamięta, to tym bardziej o wieczne zbawienie nasze się troska, bo powiada święty Paweł. Albowiem ta jest wola Boża, poświęcenie nasze. List do Tesaloniczan, rozdział 4, werset 3. Nie można nam o tym wątpić, że Bóg chce i pragnie, aby wszyscy ludzie, za których przelał krew i oddał życie, byli zbawieni. I dlatego wedle odwiecznych swoich wyroków umieścił nas w takim stanie i na takich stanowiskach, które są nam w pracy nad zbawieniem najdogodniejsze. I że każdy człowiek w tym stanie, w jakim zostaje, w najłatwiejszy sposób może być zbawionym, jeżeli tylko nad zbawieniem będzie pracował. Jeżeli to wszystko, o czym tu była mowa, razem połączysz i ze sobą porównasz, to przyjdziesz do tego przekonania, że żaden stan, żadne inne stanowisko i zajęcie nie może być dla ciebie lepszym i pożądańszym, jak właśnie ten stan, w którym obecnie z woli i zarządzenia Bożego zostajesz. Bo pytam się ciebie, cóż lepszego możesz sobie życzyć, jeżeli nie tego, abyś się zawsze znajdował tam, gdzie najlepiej możesz Bogu służyć i najlepiej nad zbawieniem swoim pracować. Cóż by ci to pomogło, że ten lub ów stan wydaje się tobie świetniejszym i doskonalszym, kiedy Bóg nie chce, abyś mu w tym świetniejszym stanie służył? Na co przydałby się tobie cały świat ze swoimi bogactwami, godnościami, wygodami i rozrywkami, gdybyś w tym drugim stanie nie osiągnął nieba?
Jeżeli to wszystko dobrze rozważysz, na ten czas powiesz: poznaję, o Boże, że w tym stanie, do którego mnie przeznaczyłeś, mogę być spokojnym i zadowolonym i dziękuję Tobie, iż sprawę mego zbawienia ułatwiasz mi. Poznajcie z tego, jak źle czynią ci, którzy na swój stan narzekają, jak nierozsądnie postępują sobie nawet pobożni, którzy tylko z tej przyczyny narzekają na swój stan, bo im się zdaje, że w tym stanie nie mogą nad swoim zbawieniem tak pracować, jak pracować powinni. Gdybym był bogaty, woła ubogi, mógłbym wiele dobrego czynić, mógłbym więcej czasu poświęcać modlitwie. Że zaś jestem ubogim, nie mogę być miłosiernym, nie mogę się dłużej modlić, bo muszę pracować. Takich ludzi znajdziesz w każdym stanie i do nich tymczasowo mówię tylko to. O ludzie, ludzie, zapytajcie siebie, czy też Pan Bóg wie o waszym stanie i położeniu? O, nie tylko, że wie, ale co więcej, Bóg sam przeznaczył was do tego stanu i żąda od was, abyście nie w innym, ale tylko w tym stanie, do którego was powołał, Jemu służyli. Takich, którzy by w innych stanach chcieli służyć Bogu, ma Pan Bóg za wielu. Ale takich mało, którzy by chcieli Mu służyć wiernie w takim stanie jak wasz. Spełniaj tylko dla miłości Boga jak najlepiej i w dobrej intencji wszystkie obowiązki stanu, do którego cię Bóg przeznaczył. Bądź z twego stanu i obowiązków zadowolony, a na ten czas będzie można tobie powiedzieć, że służysz Bogu tak, jak Bóg chce i że postępujesz prostą drogą do nieba. Tak, a nie inaczej powinniśmy wszyscy w swoim stanie pracować nad zbawieniem naszej duszy. I wtedy nie trudno nam będzie w naszej modlitwie mówić do Boga: O Boże, jestem zadowolony z tego, coś mi udzielił i nie pragnę czegoś innego, tylko tego, co Ty, Panie, sam dla mojego dobra zarządzisz. Jeżeli mam więcej jak inni, to wiem o tym, że mam to od Ciebie i Tobie mam za to dzięki składać. Jeżeli mniej od innych otrzymałem, to i w takim razie mam tyle, ile chciałeś, o Boże, abym miał. Tobie, o Boże, należy się jednakowa cześć i chwała tak wtedy, kiedy coś mamy, jak i wtedy, kiedy nic nie posiadamy. Z tym wszystkim będziemy się o to starali, abyśmy wszyscy w naszych stanach Tobie służyli. Zaczynam od stanu kapłańskiego. Powołałeś nas, o Boże, do stanu kapłańskiego, za który dzięki Tobie składamy. Ty, o Boże, włożyłeś na nas obowiązek, abyśmy Twoje słowo drugim głosili i w dobrym utwierdzali. Włóż więc, Panie, w nasze myśli i usta to, co chcesz, abyśmy ludowi Twojemu głosili. Ty, o Boże, odszczególniłeś nas przez to, że możemy codziennie przy ołtarzu chleb i wino przeistaczać w Twoje ciało i krew. Będziemy więc usilnie nad tym pracowali, abyśmy tę najświętszą tajemnicę sprawowali z przynależną czcią, pokorą i z nabożeństwem. Jeżeli, o Boże, zechcesz, abyśmy Tobie jeszcze w inny sposób służyli, to chętnie się temu poddamy, bo nigdy lepiej Tobie nie służymy jak wtedy, kiedy spełniamy, co chcesz, abyśmy spełniali.
Wy, którzy tu na ziemi spełniacie jaki urząd, piastujecie jaką godność i wy, którzy darów Bożych więcej posiadacie. Pamiętajcie na to, że nie kto inny, tylko Bóg powołał was do tego stanu, a posłał dlatego, abyście Jemu dla własnego dobra wiernie służyli. Wy jesteście wyżej od wielu innych. Wy wielu możecie pomóc lub zaszkodzić. Wielu jest uboższych od was, wielu kłania się wam, wielu oczekuje od was pomocy, rady lub pociechy. Pamiętajcie więc na to, że w oczach boskich jesteście równi z tym najbiedniejszym i najniższym. Pamiętajcie, że od skinienia i zarządzenia Bożego zależy całe wasze teraźniejsze i przyszłe szczęście, wasza cześć, wasz stan i majątek, wasze życie i śmierć, wasza teraźniejszość i cała przyszłość. Pamiętajcie, że kiedyś możecie się znaleźć między ostatnimi, jeżeli w waszym stanie źle zastępować będziecie Boga i obowiązków waszych należycie nie spełniacie. Jeżeli w tym stanie będziecie szczęśliwszymi od innych, składajcie Bogu wasze dzięki, ale dziękujcie nie tak za to, że się wam dobrze powodzi, ale raczej za to, że powodzi się wam tak, jak Bóg miłosierny zarządził. Prócz chwil szczęśliwych doznacie może w waszym stanie wiele przykrości i goryczy, bo wielu jest, którzy krzywym okiem patrzą na te wasze szczęście i wywyższenie. Wielu jest takich, którzy będą się starać, aby was zepchnąć z tej wyżyny. Wielu się znajdzie takich, którzy i was samych, i wasze czyny będą ganić i potępiać. Uważajcie, aby serce wasze nie zapaliło się do zemsty. Pamiętajcie, że i w tych warunkach tylko sprawiedliwością kierować się macie. Pamiętajcie o tym, że wszystko dobre Bóg zarządził, a wszystko złe dopuścił na was, lecz tylko na to, abyście Bogu wiernie służyli i swoje obowiązki uczciwie i sprawiedliwie wypełniali. Ojcowie i matki, pamiętajcie także na to, że Bóg dlatego was do stanu małżeńskiego przeznaczył, bo widział, że w tym stanie, jeżeli tylko zechcecie, najłatwiej wam przyjdzie ta praca nad zbawieniem waszej duszy. Miejcie tylko na oku wszystkie wasze obowiązki i sumiennie je spełniajcie. Pamiętajcie na to, że najważniejszym waszym obowiązkiem jest to, abyście dzieci wasze po chrześcijańsku wychowywali i dobry im przykład dawali. Od wychowania i prowadzenia dzieci zależy zbawienie lub potępienie nie tylko wasze, ale i waszych dzieci. W tym stanie macie wiele udręczeń, smutków, kłopotów, ale mimo tego nie wolno wam sarkać, narzekać. W tych przykrościach powinna was pocieszać ta myśl, że Bóg chce, abyście Jemu w tym stanie i w tych kłopotach służyli i te kłopoty cierpliwie znosili. I wy, słudzy i ubodzy, którzy ciężką pracą na kawałek chleba zarabiacie, miejcie to zawsze na pamięci, że to sam Bóg wam ten stan przeznaczył. Ciężka wasza dola, ale za to w łatwiejszy sposób możecie dostać się do nieba, bo będąc ubogimi nie potrzebujecie odrywać serca waszego od bogactw i dostatków, ale prosto możecie to serce do rzeczy niebieskich skierować. Chociaż stan wasz jest upośledzony wobec ludzi, jednak u Boga nie jest on gorszy od innych. Owszem, nie jeden sługa ma większe znaczenie u Pana Boga niż książę lub król, który nie zachowuje przykazań Bożych.
Zwracając się w końcu do wszystkich grzeszników, pytam się, a wy możecie być zadowoleni z waszego stanu? O nie. Wy tylko jedni możecie sarkać, narzekać na swój stan i na siebie samych. Wy jedni musicie koniecznie postarać się o zmianę waszego stanu, bo stan grzeszny jest jednym, jedynym stanem, w którym Bóg nikogo mieć nie chce. Nie zwlekajcie tylko, ale rychło przez prawdziwą pokutę i skruchę przenieście się do stanu łaski Bożej i w tym nowym stanie rozpocznijcie pracę nad zbawieniem swej duszy. Mili słuchacze, jeżeli każdy z was obowiązki swego stanu, do którego go Bóg przeznaczył, wiernie spełniać będzie, a do tego będzie zadowolony ze swego stanu, na ten czas dopiero zakwitnie szczęście prawdziwie pomiędzy ludźmi. Służcie więc Bogu tak, jak tego wasz stan po was wymaga. Jeżeli ty Bogu wystarczasz, powiada święty Cyprian, to niechaj i tobie Bóg wystarczy. Jeżeli Bóg zadowolony jest z ciebie, z twego stanu i zajęcia, to bądź i ty z zarządzenia Bożego zadowolony. Jeżeli chcesz żyć tak, jak Bóg żąda, to już lepiej życzyć sobie nie możesz. To jedno wystarczy ci za wszystko. A pokój Boży, jak powiada święty Paweł, który przewyższa wszelki zmysł, niechaj strzeże serca wasze i myśli wasze w Jezusie Chrystusie. List do Filipian, rozdział 4, werset 1. Aż do tego czasu, kiedy nas wszystkich powoła Bóg do stanu niebieskiego, gdzie po wszystkie czasy będziemy żyć w szczęściu i zadowoleniu. Co daj Boże. Amen. Wieczny odpoczynek racz zmarłym dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen.